Hej! Miesiąc październik upłynie nam na nauce jednofunkcyjnych pochodnych węglowodorów, czyli takich związków, w których jeden atom wodoru w węglowodorze został zastąpiony jakąś grupą funkcyjną. Na samym początku zaczniemy od alkoholi i fenoli, czyli związków, które będą posiadały grupę hydroksylową. Podzielimy sobie, omówię Wam pierw alkohole, potem zrobimy sobie fenole i przedstawię Wam, z jakich książek powinniście korzystać i w jakich zbiorach powinniście przerobić zadania, żeby jak najlepiej przyswoić sobie te tematy. Oczywiście myślę, że oczywistą sprawą zarówno w kwestii alkoholi i fenoli jest to, że powinniście umieć je po prostu nazywać, czyli musicie znać wzór ogólny, musicie wiedzieć, jaka jest końcówka, no i musicie po prostu poprawnie umieć stworzyć nazwę takiego związku, no i narysować dany związek, jeśli już tą nazwę macie podaną. Więc myślę, że tego nie będę powtarzała w każdym filmiku, jest to w 100% oczywiste, że od tego zawsze zaczynamy. Jeśli chodzi o alkohole, no to oczywiście na samym początku warto zaznajomić się z pojęciem rzędowości alkoholi, które będzie bardzo kluczowe do dalszych reakcji, czyli skupić się właśnie, które alkohole są pierwszo, które drugo, a które trzeciorzędowe. No i przejść do metod otrzymywania. Jeśli chodzi o metodę otrzymywania, no to jeśli tak naprawdę uczyliście się pozostałych klas pilnie i sumiennie, no to tak naprawdę większość z tych metod powinniście już mieć w małym paluszku. Bo mianowicie substytucja nukleofilowa halogenopochodnej alkanów z mocną zasadą w środowisku wodnym, no to jest jedna z metod, którą poznaliśmy już przy alkanach. Dodatkowo też przy alkenach mieliśmy reakcję addycji wody do tych alkenów, gdzie też otrzymywaliśmy alkohol, więc na pewno te dwie reakcje już dobrze znacie. Takimi nowymi reakcjami, które tutaj się pojawią, będzie na przykład redukcja aldehydów lub też ketonów, w zależności od tego, jaki związek karbonylowy posiadaliśmy, o takiej rzędowości otrzymamy alkohol. Więc tutaj aldehydy dają zawsze alkohole pierwszorzędowe, ketony zawsze dadzą nam alkohol drugorzędowy. Tak więc o tym musimy pamiętać. Jeśli chodzi o reakcje charakterystyczne i ogólnie jeszcze taki bardzo ważny podział, no to przede wszystkim podział na alkohole mono i polihydroksylowe, bo tutaj też powinniśmy sobie powiedzieć w tym momencie o metodach otrzymywania alkoholi polihydroksylowych. I tak naprawdę te metody są dosyć podobne i też już się pojawiły, bo mieliśmy reakcję alkenu z KMnO4 w środowisku wodnym, gdzie to wiązanie podwójne pękało i każdy z tych węgli dostawał grupę OH, wtedy tworzył się alkohol polihydroksylowy, więc tutaj otrzymamy związek z dwoma grupami OH.
No i oczywiście możemy mieć też substytucję jakiejś dihalogenopochodnej, tak, w środowisku wodnym z mocną zasadą. Wtedy otrzymamy też alkohol polihydroksylowy. Więc jeśli chodzi o otrzymywanie tych alkoholi polihydroksylowych, no to z tym też na pewno już się zmierzyliście w jakichś zadaniach. Jeśli chodzi o reakcje charakterystyczne, no to przede wszystkim właśnie skupiamy się tutaj, myślę, że reakcja dehydratacji alkoholi też już pojawiła Wam się w przypadku otrzymywania alkenów, więc już ją znacie, ale takimi nowymi, bardzo ważnymi reakcjami w przypadku alkoholi będzie na pewno ich utlenianie. Utlenianie w obecności tlenku miedzi 2, czyli CuO. No i w zależności od tego, o jakiej rzędowości będziemy mieli alkohol, taki otrzymamy produkt. Dodatkowo warto też tutaj zaznajomić się z utlenianiem alkoholi w środowisku silnych utleniaczy, takich jak dichromian 6 potasu w środowisku kwasowym albo manganian 7 potasu w środowisku kwasowym. Też musicie wiedzieć, jaki produkt wtedy otrzymamy. No i taką jeszcze bardzo ważną rzeczą tutaj jest zwrócenie uwagi na to, że alkohole trzeciorzędowe w ogóle się nie utleniają. To jest bardzo często tak, często łapiecie się na tym, że też próbujecie coś wykombinować. Alkohol trzeciorzędowy w ogóle nie będzie się utleniał. To jest tutaj mega ważne. Jeżeli mówiliśmy już o dehydratacji alkoholu, czyli o otrzymywaniu alkenu, warto też tutaj omówić sobie etery i metodę ich powstawania, tak? Bo generalnie ogrzewając alkohole też możemy stworzyć z jakimś środkiem higroskopijnym, jesteśmy w stanie wytworzyć etery. I dlaczego tutaj warto zwrócić uwagę na etery? Ponieważ te zadania bardzo często pojawiają się na maturze, ponieważ etery są izomeryczne z alkoholami o takiej samej ilości atomów węgla, ale różnią się tutaj temperaturami wrzenia, możliwością tworzenia wiązań wodorowych i te dwa, że tak powiem, te tematy bardzo często pojawiają się w arkuszach i tych CKE, i w tych arkuszach, które mamy po prostu jako jakieś takie próbne ćwiczeniowe, więc tutaj warto zwrócić, jeżeli w szkole o tym nie słyszeliście, no to sięgnijcie gdzieś tam w książki i sprawdźcie, co to są etery, jak to się dzieje, jaka jest różnica właśnie w tych właściwościach. No i tutaj właśnie bardzo ważny fakt tej izomerii, że etery są izomeryczne z alkoholami, będą różniły się po prostu tą grupą funkcyjną. Więc to jest mega, mega ważne. I dodatkowo bardzo też reakcja kluczowa, która często pojawia się w zadaniach, to reakcja alkoholi z metalami aktywnymi, czyli tworzenie tak zwanych alkoholanów. To jest bardzo ważne, żeby tutaj zapamiętać, że alkohole reagują z metalami aktywnymi, natomiast z wodorotlenkami taka reakcja nie będzie zachodziła. W tym przypadku, kiedy zareagują właśnie z metalem aktywnym, powstają alkoholany, które mają odczyn zasadowy. No i to jest, że tak powiem, takie clue, że alkoholi bardzo często jest to wykorzystywane w doświadczeniach, więc to bardzo, na to też zwróćcie uwagę. No i tak jak mówię, jeszcze na sam fakt wykazania tutaj odczynu tych alkoholanów, że alkoholany mają odczyn zasadowy. To jest bardzo ważne. Jeśli chodzi o alkohole polihydroksylowe i ogólnie o właściwości alkoholi, no to przede wszystkim powinniście znać kilka właściwości fizycznych i chemicznych etanolu, no i dwóch alkoholi polihydroksylowych, czyli glicerolu i glikolu etylenowego, więc tutaj cokolwiek powiedzieć o nich musicie, te właściwości znajdują się w podręcznikach, więc bez problemu będziecie mieli do nich dostęp. Bardzo ważne zjawisko kontrakcji objętości w przypadku alkoholi. No i jeśli chodzi o doświadczenia, które pojawiają się w alkoholach, to będzie właśnie odróżnianie alkoholi monohydroksylowych od polihydroksylowych, czyli reakcja z świeżo strąconym wodorotlenkiem miedzi 2 na zimno. To jest bardzo ważne, że na zimno. I też tutaj Wam zdradzę, że ta reakcja nie wykryje Wam każdego alkoholu polihydroksylowego, tylko wykryje Wam takie alkohole, które posiadają grupy OH przy sąsiednich atomach węgla. Więc jeśli to nie było powiedziane na zajęciach, no to pamiętajcie, że to będą tylko i wyłącznie alkohole, które te grupy OH mają przy sąsiednich atomach. I tak naprawdę, jeśli chodzi o alkohole, no to to jest w sumie najważniejsza rzecz, czyli tak naprawdę ich utlenianie, które jest furtką do otrzymywania aldehydów i ketonów, czyli kolejnej klasy związków, reakcja z sodem i brak reakcji z NaOH, czyli tworzenie tych alkoholanów, to doświadczenie wykrywania kilku grup OH, które pojawia się potem tak naprawdę nie tylko w odniesieniu do alkoholi, ale tak naprawdę potem w cukrach i tak dalej, więc to jest mega ważne i charakterystyczne. I tutaj na tym bym się Wam radziła skupić, no i oczywiście na tych eterach, więc jeśli to gdzieś było pominięte, no to musicie sobie to nadrobić.
To wszystko, jeśli chodzi o alkohole. Teraz przejdziemy sobie do fenoli. No i tak jak mówię, tradycyjnie nazewnictwo, rysowanie odpowiednich fenoli oraz odróżnianie, co tak naprawdę będzie alkoholem, a co będzie fenolem. Ponieważ, jak mam nadzieję wiecie, fenole, żeby coś było fenolem, grupa OH musi być bezpośrednio związana z pierścieniem aromatycznym. Więc żeby też się nie dać na to złapać, musimy umieć to rozróżniać. Czyli na pewno tutaj pamiętamy tą definicję fenolu, żeby nie zrobić błędu, że jak będziemy gdzieś mieli cykloheksanol, żeby nie stwierdzić, że to jest fenol, bo to nie będzie fenol. Jeśli chodzi o metodę otrzymywania fenoli, no to w sumie tak naprawdę mamy jedną dwuetapową metodę otrzymywania, czyli reakcja chlorobenzenu z NaOH w odpowiednich warunkach tam ciśnienia i temperatury. I ta metoda jest metodą dwuetapową. Początkowo otrzymujemy sól, fenolan sodu, a następnie za pomocą mocnego kwasu będziemy wypierali ten fenol z tej soli, ponieważ fenol jest bardzo słabym kwasem. Generalnie zakłada się, że alkohole mają tam odczyn obojętny w stronę lekko kwasowego, natomiast fenol będzie bardzo, ale to bardzo słabym kwasem, słabszym nawet od kwasu węglowego. Zresztą bez problemu w stałych dysocjacji znajdziecie sobie fenol w kartach maturalnych i będziecie mogli sobie porównać wartość jego stałej dysocjacji z innymi kwasami i stwierdzić, który z nich jest mocniejszy. Ale kwas węglowy tutaj dałby radę wyprzeć nam ten fenol z soli, więc potem będziemy właśnie otrzymywali ten fenol. Co jest tutaj bardzo charakterystyczne i bardzo ważne, że podczas tego doświadczenia, gdy ten fenol będzie powstawał, widoczne jest zmętnienie probówki i to dla Was powinno być bardzo często taką wskazówką, jeśli chodzi o jakieś doświadczenia, że na przykład dodali gdzieś tam CO2 do jakiegoś roztworu i nastąpiło zmętnienie. I jeżeli jesteśmy na organie, to już nam powinna się zapalać lampka, że pewnie się gdzieś wytrącił, powstał fenol. Więc tutaj to jest bardzo ważne. No i jeśli chodzi o reakcje charakterystyczne fenolu, to tak naprawdę nie ma ich zbyt wiele, bo przede wszystkim będzie to te reakcje, które musicie znać i które są w podstawie programowej, no to reakcja z bromem, reakcja z kwasem azotowym, zarówno stężonym, jak i rozcieńczonym, więc te dwie reakcje musicie umieć, metodę otrzymywania. No i tak naprawdę na tym się kończy cała nauka fenolu. Jeszcze dodatkowa rzecz, która się tutaj pojawia, no to jest identyfikacja tych fenoli, czyli jak fenole wykryć. I tutaj mamy doświadczenie z chlorkiem żelaza 3. Chlorek żelaza 3 będzie wykorzystywany do identyfikacji fenoli, czyli związków, które mają grupę OH bezpośrednio przyłączoną do pierścienia aromatycznego, więc na to zwracamy uwagę. Czyli tak naprawdę w alkoholach i fenolach mamy dwa bardzo ważne doświadczenia, czyli reakcja z CuOH2 na zimno i reakcja z FeCl3.
No i tak naprawdę, jeśli chodzi o te dwie grupy związków, to tak naprawdę wszystko. Teraz przedstawię Wam taki według mnie najlepszy zestaw właśnie do tych dwóch tematów. Ja zawsze z tego korzystam, zawsze przerabiam te zadania z moimi uczniami i pewnie jak oglądacie moje filmiki, to za niedługo będziecie mieli odruch wymiotny, ale tak, powtórzę się jeszcze raz. Zaczynamy od schematów i nazewnictwa w chemii z operonu, w tej dwójce. No tutaj nie ma co się oszukiwać, dzięki temu przećwiczycie sobie nazewnictwo, rysowanie tych wzorów, jakieś proste schematy, reakcje charakterystyczne. To, że tak powiem, od tego zawsze zaczynamy. Jeżeli chodzi o kolejne książki, no to na pewno alkohole i fenole. Ja bardzo lubię zrobić też w tym pomarańczowym Kosztołowiczu. Tutaj znajdziecie sobie zarówno do operonu, jak i do tej książki znajdziecie z tyłu odpowiedzi. Więc jeśli robicie te zadania na własną rękę, będziecie w stanie się sprawdzić po prostu, czy robicie dobrze. Więc na pewno zaczynam od operonu. Na pewno, jeżeli macie tą książkę. Jeżeli nie macie, no to myślę, że możecie sobie to bez problemu darować, bo ja też tutaj tylko kilka wybranych klas związków tylko przerabiam, ale jeżeli macie, to akurat tą klasę polecam Wam zrobić. I dodatkowo tradycyjny zestaw Barbary Pac, czyli moja już zmarnowany zbiór zadań maturalnych. No ale tutaj jak już jesteście, że tak powiem, na etapie robienia zadań, no to wiecie, że niestety do organy w Pacowej odpowiedzi nie uświadczycie, więc no niestety musicie to robić z kimś najlepiej, żeby to sprawdzał, ale zadania są spoko. Ale też w alkoholach i fenolach, w ogóle organę całą, bardzo też lubię robić w tych arkuszach egzaminacyjnych, też z Barbary Pac. Zadania są super. Myślę, że są, no w ogóle no, nie ma co się tutaj zachwycać, po prostu musicie je przerobić, naprawdę są fajne, usystematyzujecie sobie swoją wiedzę z tych alkoholi i fenoli. No i to, co jest tutaj na plus w tej książce, to to, że tutaj znajdziecie odpowiedzi. Więc jeśli robicie to sami, no to może zamiast tej lepiej tą, a zadania są na takim zbliżonym poziomie. Oczywiście nie będą identyczne jeden do jednego, więc jeśli ktoś by się zastanawiał, czy tu jest powielenie tych zadań stąd, no to nie, to są zupełnie inne zadania, więc jeśli macie czas, jeśli macie te pozycje, no to gorąco Wam polecam to przerobić, tak żeby alkohole i fenole, wiecie, mieć w małym palcu i zamknąć ten temat ostatecznie.